Siemano, jesteśmy, kolejny weekendzik. To musi być kolejna wyprawa. Dzisiaj akcja typu militarny lasek. Tak to się przedstawia. No i do pierwszego sygnału. I namierzony pierwszy sygnał waha się od plus dwudziestu do siedemdziesięciu czterech. Pewnie jakieś grube żelastwo, ale wykopiemy jako pierwszy sygnał. O, jest pierwszy sygnał, to grube żelastwo. To coś takiego. Jakaś haczka czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia. Kształt bliżej mi nieznany. Do następnego.
No i siemaneczko, pierwszy sygnał. Plomba. Wylądowaliśmy na łące. W lesie nic nie było. Szukamy dalej. I drugi sygnał, kulka od muszkietu.
I tak na wstępie drugiego sygnału to bardzo ogólnie mało sygnałów tu występuje w tym lasku. A teraz wpadło kawałek aluminium. I po raz drugi kawałek kubeczka na żywicę.
No i wyskoczył taki pojemniczek z niemieckimi napisami. Wcześniej też wyskoczył podobny, ale tamten był zniszczony, nic tam nie było widać. No i mamy guziczek cywilek z łóżkiem. I taka plomba wyskoczyła sobie.
Patrzcie na to, rozpieczętuję to przy was, żeby nie było, że podrzucone, jak się okaże, to jakiś pierścionek. Zaraz popatrzymy lepiej. No i taki sygnecik aluminiowy.
O, i jest pierwszy pieniądz. Dyszka złoto Weimaru. No i jest dzionek zaliczony, jest wpineczka. Nie czyszczę jej tu bardziej, nie będę jej męczył. No i jest pieniążek, tysiąc dziewięćset pierwszy rok, dziesięć fenoli. No i jest pieniążek, trochę nieczytelny, ale będzie dyszka pruska.
I obicie od klucza w dwóch częściach.
I pocisk. No, szwagier tu wykopuje, a ja tutaj spóźnioną majówkę doglądam. Fantów nie ma, ale najważniejsze, że grill, grill.
I wpadła jedyneczka. Pruska. Już stan nie najlepszy. Podmokła strasznie ta łąka. No i wyszedł scyzoryk. Połamany. Starszy jakiś.
I zakrętka aluminiowa od buteleczki. Jest pierwszy pieniądz, piątka z Weimaru. Złoto Weimaru. No i dzień zaliczony, czyli bez fenola nie wracam. Jeden fenik pruski.
No i wyszedł cały mauzerek. Zaraz do rowu z nim. No i trafił się jakiś zajechany arseniaczek. Jakiś wzorek kwiatka tu wychodzi.
I na szczęście kawałek podkowy. I dziesięć groszy z P R L u. Pozdrawiamy rocznik sześćdziesiąty szósty. Jest kolejna monetka, mocny destrukt. dziesięć feningów pruskie.
No i jest pieniążek. pięćdziesiąt fenoli. Jest dyszka, tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok. Mam strzał dnia. Jakąś trójkę na pewno. Nie wiem, czy to jest srebro, czy miedziucha. Chyba miedziucha, bardzo cienkie, duże. Ale nie wiem co to. O jest, wychodzi data tysiąc siedemset będzie. Ale strzał.
I tym razem wychodzi plomba z orzełkiem. I naparsteczek się trafił, aluminiowy. Zgnieciony, szkoda. No ale jest ślad. Ślad ludzi.
I jest pięć zeta z P R L. Jest to jakiś pieniądz nieczytelny, ale wydaje mi się, że będzie sto dwudziesta część talara. Czyli trójeczka, trzy fenole.
I klamereczka z napisem Paryż.
I takie dwa te starsze fenole wyskakują z tysiąc siedemset tam któregoś. Ale strasznie żarte. To miedziucha była.
Jest jeden fenolek. No jest pieniądz zajechany, nic nie widać, ale chyba będzie dwójeczka. Chyba dwa fenole albo pięć. Nie, dwa fenole.
No i takie szczątki monety się trafiły. Nie do identyfikacji. Ale wygląda to na sreberko jakieś. Na pewno nie aluminium. Takie ranciki też są jak od monety tutaj. I tym razem sześćdziesiąty siódmy pozdrawiamy.
Jest elegancki pruski guziczek od munduru. I obok następny taki sam. Może cały mundur się zjarał, szukamy odznak. I trzeci guziczek. Jest czwarty guziczek. I piąty guziczek. Jest szósty guziczek. Jest ósmy chyba. Już nie pamiętam. I jest dwójeczka pruska.
I podsumowanie zajazdów. Scheide Munce, prusaczki tutaj, plomba, złoto Weimaru. Tutaj prawdopodobnie stopiona, spalona, srebrna moneta. Pewnie jakiś silver groszek albo jakaś połóweczka. Sygnecik aluminium. Klamra z napisem Paris. No, P R L-ki, naparstek aluminiowy. Także straszne zajazdy powychodziły z tej ziemi. Ale zawsze coś tam wyszło. Do następnego.
No i siemaneczko, podsumowanko już z bunkra. Moim zdaniem mega wypad. Wyskoczyło siedem guziczków pruskich. Na pewno były z jednego munduru. Dwa cywilki, jeden arseniak, dwie plomby, dziesięć monetek. W tym jedna P R L, reszta fenoli, a tutaj jeszcze jedna. Nie wiem, co to za moneta. Muszę ją doczyścić, ale na pewno stara. Jak się ją namoczy, to wychodzi tysiąc siedemset coś tam.
I co, wpineczka. Też już pewnie wiecie jaka była dodana do filmiku. Także wypad mega. Widzimy się pewnie w następny weekend. Narka.